Nie musi być pytania odpowiedzi, a ja to potem, jak będzie potrzeba, to zmiksuję, jak tam.
No to już się nagrywa.
No to wspaniale. No więc pierwsze pytanie brzmi, co to jest istnienie?
<laughs> Co to jest istnienie? Oj. Żeby za dużo nie gadać niczego o niczym, to ja bym to tak przybliżył, że praktycznie niewiele z mojej perspektywy jest rzeczy. To rzeczy to jest taka bardziej domyślna formuła czy próba nazwania, które można by nazwać nieistnieniem. Bo wszystko, co... Nie lubię słowa wszystko, no ale w tym wypadku ma to jakieś uzasadnienie, co ma jakiekolwiek znamiona życia, a jeśli takowe w nim jest, to również ma mniejsze czy większe znamiona na pewno nie samoświadomości, ale świadomości, czyli coś, co jak gdyby wewnętrznie w swojej budowie ma co najmniej dwie płaszczyzny, między którymi może nastąpić komunikacja, czyli przepływ informacji.
Mhm.
Więc w zasadzie można by powiedzieć, że istnieniem jest wszystko to, co ma jakikolwiek charakter wewnętrznego życia, od cząstek nie tylko atomowych, ale wręcz subatomowych, bo one są już zaprogramowane, więc choćby między tymi dwoma płaszczyznami To są tylko takie próby określenia tego.
Mhm.
Istnieje komunikacja. Więc, no i to są najprostsze, nazwijmy to struktury. Są jeszcze, można powiedzieć, bardziej proste struktury, struktury, które odpowiedzialne są za komunikację, ale ponieważ przy poziomie naszej wiedzy, jakiej dotychczas jest, one są bardziej strukturami czy cząstkami hipotetycznymi, no to trudno je nazywać, ale na pewno istnieją.
Mhm. Mhm.
No i to jest pierwszy poziom istnienia. A im ono jest bardziej skomplikowane, bo jak gdyby trochę jak pleśń czy grzyb, jedno na drugie, jedna warstwa na drugiej narasta i tworzy inną warstwę, która przepuszcza większą ilość informacji i znowu, czyli jak gdyby rozwija się to fraktalnie, to istnieje, no to można powiedzieć tym takim najwyższym poziomem istnienia, żeby tylko takie z punktu widzenia mojego podać warunki brzegowe, są już istoty, które w którymś momencie zaczynają przejawiać możliwość jakiejś samoświadomości, aż po też rozwijającą się tą świadomość coraz większą fraktalnie do pełnej świadomości i możliwości kreacji tegoż istnienia.
Mhm.
No i tyle. No i można tu jeszcze, wiesz, mówić, rozbijać, ale to takie gadanie o niczym jest, bo bardziej można to zwinąć, wiesz, w spiralę, z której nie będzie wyjścia za pomocą właśnie słów i takich niedookreśleń, a nie określeń, niż to przybliżyć.
Tak. No pewnie, tak. Mhm.
No szaman ma taką, wiesz,
Tak, ja jakby rozpoznaję, że to jest poza słowami ta sfera, natomiast jakoś tak byłem ciekaw, jak to zaistnieje właśnie. Natomiast pojawiło się, jak szaman mówił, w międzyczasie pytanie u mnie, jakby szaman miał zdefiniować miłość, to jakich słów by użył szaman?